Witajcie kochani. Kolejna wojna. Znów rosyjski, jakiś chyba syberyjski nawet sojusz. Orsk minus pięćdziesiąt sześć stopni Celsjusza, także dość zimno u nich. Albo taka zimna atmosfera. Dobra, to rozgrzejmy ich troszeczkę. Wybierzmy sobie kogoś. Kogo tu wybrać? No paru mocnych, paru słabych. Teoretycznie oczywiście, bo zawsze się można przejechać na klockach. No i co? Hmm. Tu dwóch fioletowych, to myślę, że to jest dobre miejsce na ekipę żółtą. cztery i pół tysiąca ponad siły, więc chyba nie będziecie narzekać na taką walkę. Jedziemy standardową moją ekipę żółtą i zobaczymy. Mamy trochę żółtych. Na Kunhena walimy środek. Na Obakana możemy puścić, ale zrzućmy coś właśnie z środka. Może coś wejdzie więcej. Jeszcze ryzyk fizyk. No ładnie teraz weszły. To mamy dwa złożenia i dwa klocki w Kunhena, co powinno... No nawet jeden wystarczył, dobra. To był dobry, dobry, dobry początek. Yy, Tak, walnijmy w tego bohatera. Nie pamiętam, jak one się nazywają, te, te wróżki, bo za chwilę nas dziabną. O, no, kombo nie weszło. Dobra, obniżka do defa i dość mocno. Zobaczcie, Leonidas jeden z jedynką został. Ale na szczęście Vivika odpala. No, myślałem, że Elenę odpalą. <laughs> Na szczęście. Nie, dobra. E, walniemy w Elenę, walniemy Justice, to powinno tutaj zakończyć prawą stronę. No nie, zakończyło. A, i bonus był. Zapomniałem o tym bonusie z Valhalli. Zabranie nam many. Ale teraz ładnie weszło w kombie. Elena odpali. Niestety po wyczyszczeniu efektów. Ale to już się nie przejmujemy. Jedziemy z tym. Już się nie przejmujemy. Uleczymy się jeszcze i Justice powinna wykończyć Elenę. Także pierwsze zwycięstwo. Zaczynamy obiecująco.
No i szukamy dalej. Szukamy. Hmm, szybcy, sami szybcy. Tutaj może. O, na niebieskich może pod Azlara uzbieramy. Zobaczymy. Moja ekipa niebieska jest dosyć, wydaje mi się, mocna. Pomimo tego, że ma tylko czterysta. Ale myślę, że jest szybka Amana. No średnia, średnia i... W... Nie, trzy razy średnia, dwa razy szybka. Ale zwiększenie tutaj yy, obrony przez Magnich jest nieocenione. No dobra, jedziemy. Walniemy w Leonidasa. O, Sartana już odpala. Walniemy w Leonidasa. Może się coś złoży. Złóżmy czerwone, podciągniemy niebieskie i to złożenie da nam przynajmniej Magnich. I Leonidas odpadł, dobra. Myślę, trzeba tam czyścić tą prawą stronę, ale chyba... O, jeden Magni odpadł, no to Sartanę dziabnijmy. Dobra. Podciągnijmy te niebieskie. Dobra, ładnie weszły. To walniemy sobie w pustkę. Odpalą to Kirilla właśnie. Kiril, Artur i Ryszard. No i teraz by się pod nim przydał klocek niebieski, chociaż jeden. <laughs> A nie, niestety. Nie zdążyliśmy, ale mamy podwyższenie defa, także spokojnie wybroniliśmy się z tego. Teraz mam trzy klocki pod nim. Co prawda on jest teraz duchem, więc się odrodził, ale myślę, że yy, wiecie co, Azlar właśnie. Azlar by odpalił, więc zdejmijmy go. Już trudno. Może wejdą jakieś niebieskie. Zielone kombo. O, dobra. Ej, nie starczyło, kurde. Dobra, żółte to... O, teraz pięknie weszły. Czerwone i niebieskie. Odpala nas to i myślę, że po takim kombie to już go nie będzie. Tak jest. Nawet Ryszard nie musiał już atakować. Więc R R R R, bo to chyba po rosyjsku, pokonany. No dobra, szukamy następnego. No tutaj taka niby słabsza drużynka, natomiast dwóch zielonych, Teluria i Liana, więc skontrujemy to naszą czerwienią.
Zobaczymy. Tu też dwóch czerwonych bohaterów, także może się to nie udać. Dobra, zrzućmy troszeczkę właśnie. I teraz ciach, czerwone, tu by podniosły czerwone. Oj, nie zauważyłem tego. No właśnie. No ale teraz poszło. Nie wiem, czy od ręki to by nie było. Na pewno by nie odpaliło jej. Ale tu jeszcze jeden klocek wystarczył. Dobra, trzeba się pozbyć Telurii. Więc jedziemy tamtą stronę. Tylko najpierw Marianą. Dobra, i lewą stronę królową. Czy damą Kier. Nie wiem, królowa Kier jakoś dla niej mi pasuje, ale zapomniałem, że to z kart jest. <laughs> Więc to jest dama. No dobra, mamy czerwone w środku, dwa w pustkę, to naładują nam naszych wolnych bohaterów. Jedziemy tą lewą stronę. Elena nie wytrzymała. O, pięknie w kombie cztery poszły klocki. Kontra na królowej. Zobaczcie, jak to pięknie działa. To kombo królowa i Elena. Muszą się nadziać na kontrę wtedy. No dobra. Trzecie zwycięstwo. Fajnie, fajnie idzie. Szukamy dalej. Szukamy dalej. Ha. E, tutaj jest dwóch niebieskich. To proszę się o kontrę zielonych. Oczywiście. Dobra, weźmiemy Melendora, weźmiemy Elkanena, dwóch L K. Kurczę, nie no, zaryzykujmy z tym kaszrekiem jeszcze raz. Zaryzykujmy kaszreka. Puh, dobra, zróbmy diament. Mamy zielone w środku. Kurczę, spuśćmy te czerwone, może wejdzie zielony. No nie wszedł. Więc myślę, że chyba chaos zrobimy, bo tu nie bardzo jest co złożyć. Dobra, Aeron odpalił. Zielone mamy. Ciach. Znowu nic nie mamy, więc czerwone złożą fioletowe. O, czerwone z zielonymi. Dobra, będzie zerowanie efektów, więc stracą to leczenie. I polećmy tak wszystkich i myślę, że tą stronę z Fridą trzeba by spróbować wykończyć. To może wykończy i Fridę, i Aerona. Aeron się trzyma, ale tylko do pierwszego komba. Ciach, już jest zdjęty. Dobra, Melendor nie wytrzymał tempa, natomiast Keshrek się trzyma. Pięknie uniki weszły. Keshrek się trzyma i powiem wam, powiem, że <laughs> tym razem robi robotę. No, jak zawsze ginął jako pierwszy albo jeden z pierwszych, tak teraz zrobił robotę. Dobra, spróbujmy. A Elkanen się Ale Wele trzeba załatwić. Wele trzeba, tak jest. I gramy sobie w pustkę, spokojnie. Mamy zielone. Niestety Margaret już się nie uleczy, bo Keszrek tylko sąsiadów. Zresztą już nie ma potrzeby. Spróbujemy tego Elkanena, bo on się odradza sam, atakując. Więc spróbujmy jego. Tu to spalenie nas tak bardzo nie dotyka, bo no Keszrek nas jakoś tam wybrania na razie. Dobra. Jednak, <laughs> jednak załatwiłem Jean-François. Dobra, zrzucimy trochę klocków w pustkę. Możemy spokojnie trochę grać na lewej stronie. Tylko no muszą być jakieś klocki, no. Zobaczcie, sam fiolet, sam czy żółty. O, teraz weszły zielone, dobra. Teraz weszły zielone. On atakuje, Keszrek odjechał. Więc tylko Elkanen już się leczy. Dobra, ciach, ciach. I mamy jeszcze klocki w próżnię. No, puśćmy ten diament. O, pięknie. Dobra. To to już powinno jeszcze jeden klocek, także to już wystarczy. Eee, Smertonoscy. Sci. O, Smertonosci. Tak chyba się to czyta. No dobra, pokonany. Fajnie, fajnie. Następne zwycięstwo. No to dwóch żółtych, więc proszę się o... To dwóch czerwonych, kurczę. No i szybcy. Szybka na tanku Sartana. Myślę, że chyba weźmiemy ten Kageburado, tam mi nie pasuje, ale... Hmm. cztery pięćset. Żeby nie było, że się boję takich składów. Zabierzemy skład, tak jak radził tu kolega, Tibertus i Quintus. Quintusowi niestety nie dałem oddziału, ponieważ wolę dać go Aeronowi, żeby szybciej się leczyć niż szybciej atakować. Dobra, mamy jakieś tam klocki fioletowe. Podciągniemy sobie Kingstona. Czerwone podciągniemy. O, ładnie się złożyło. Więc puścimy w, K G, w Kageburado. Teraz jak tu to złożyć? Myślę, że te niebieskie złożymy w Kingstona chyba. No ładnie, dobra, weszły. Co prawda on atakuje nam Quintusa. Ciach. O, jeszcze się odrodził skubaniec. Uuu, Tibertus chyba długo nie przetrwa. Dobra, wyleczymy, może się uda.
Spróbujmy leczącą im wyeliminować. A może tanka właśnie, no że lepiej tanka. Kurczę, bo ten Kageburado wali jak oszalały. O, wyczyściło nas, kurde. Dobra, Cage nie wytrzymał. Tibertus też nie. A mogli walnąć razem, także tym razem się nie przekonamy. Ładnie tam zdjęliśmy tą Delilah ona się nazywa. Wiecie co, już nie łapę po prostu niektórych tych, tych imion jest tyle, że jak nie ma się tych bohaterów, to naprawdę ciężko jest zapamiętać. Dobra, mamy wpustkę fioletowe. Poczekamy, bo jest zerowanie efektu, więc czekam Aeronem. Ryszard nas tylko walnie. Teraz Aeron. I jedziemy. Może Ryszard nie zdąży odpalić, ale myślę, że to będzie za mało. Tak, on jest za twardy. No i dobra. Dobra, zostało ich dwóch. Spróbujmy tu podciągnąć jakiś fiolet pod tego żółtego. Ryszard nadział się na kontratak Obakana. No i może ten Jao coś tam, czy jak on tam ma, też się nadzieje. No a, wyczyściło. Ale czy by się nadział? No nie, bo pojechał Aerona. Dobra, mamy pod nim klocka i odpalił Quintus. To jeszcze chyba nie wystarczy. O, jak tu teraz zrobić? Te niebieskie może w niego. A, w nagrodę dostaliśmy trzy fioletowe na dole. Pięknie. Dobra, pokonana następna ekipa. No i została mi moja słaba fioletowa drużyna, więc tą napoczętą sobie weźmiemy. Więc Domicja, Rigard, yy, Obakan na, na trzeciej belce, Proteusz i Jafar. Już niedługo będę miał drugiego Jafara, więc nie wiem, kogo będę wykorzystywał. O, pięknie. Cztery aż. Na dzień dobry, Quintus już odjechał. Bomba, bomba. Znowu cztery w Marianę. Prawie ją, prawie ją skosiliśmy. Dobra, wzięła jednego z najtwardszych bohaterów, chyba najtwardszego do, na swój celownik. Dobra. Tam tą stronę, która defa nam obniża, trzeba troszeczkę tam przyczesać.
Tu mamy pod Marianą, możemy spokojnie ją dokończyć. Byle Vivica nie odpaliła, bo to się skończy niedobrze. Więc zatrzymajmy ją. Tutaj kamrata ścięliśmy. Zetnijmy tego atakującego. To nie będzie już problemu. Vivica sama siebie może leczyć. Mamy naprawdę fioletowych bohaterów, także na żółtego jak znalazł. Poczekamy z Rigardem, bo w sumie nie potrzebujemy jakiegoś leczenia. Gramy sobie w pustkę. Niebiesko-zielone teraz rzucimy. Może coś wejdzie z fioletowych. O, tu ładnie weszły trzy fioletowe. Więc wyleczmy i może to wystarczy. Tak jest. No i fajnie. Mongoł pokonany następny. Fantastycznie, sześć do zera. No jeden to można przyjąć, że pięć i dobitka. Na tą chwilę najlepszy wynik, a zobaczymy, jak będzie w całości. Także, no cóż, no to zapraszam Was do, <laughs> do podsumowania wojny. Trzymajcie się. I oto podsumowanie wojny. Zwycięstwo. Oto nagrody. Najlepszy nie byłem ja, tylko Michałek Król. Duża przewaga, siedemset punktów. Nie sądziłem, że aż taką przewagę uzyskamy. U nas wszystkie ataki wykorzystane. U nich aż dziewięć, to nie wiem, średnio osiemdziesiąt zwycięstwo było. No to ponad pięćset punktów jeszcze mogli uzyskać teoretycznie. No to i tak by nas nie doszli. Najlepsi atakujący. O, byłem drugi, fajnie. Zobaczcie, jak inni punktowali. No i co, no fajnie, że wygraliśmy, ale ja nie byłem najlepszy, więc to się potwierdza, ta reguła, że nie mogę być najlepszy, bo wtedy przegrywamy. <laughs> No dobra, kochani. Dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że te wojny Wam się podobają. Komentujcie, subskrybujcie. No i co, dzięki, że jesteście ze mną i wspieracie mnie. Naprawdę parę fajnych komentarzy, jakie otrzymałem ostatnio, podnosi mnie na duchu i, i trzyma mnie przy tych nagraniach. Trzymajcie się. Hej, dzięki.